Którzy wzięli udział w naszej wspaniałej imprezie. Przyjeżdża kolejny zawodnik, numer dwadzieścia sześć, spektakularnie przekroczył metę, a ja przypominam, zbiórka dla osób, które mają szesnaście lat i mniej. W tamtym miejscu, pod tamtym namiotem niebieskim, zbiórka przed rozpoczęciem waszego biegu z numerem dwudziestym ósmym, nieco ciepło odziany. Kolejny cyklista przekroczył metę. Przypominam, ściągamy numerki, poczekajcie, aż właśnie numerki zostaną ściągnięte. Zadam takie nietypowe pytanie.
Brawo!
Nie pamiętam, to był moment, kiedy
Prosto, prosto, w prawo, w prawo, w prawo, w prawo!
moje pedały w rowerze i zacząłem pedałować i już jestem na mecie.
Brawo!
Już niedługo zastąpiłem liczniej cyklistki, kolarzek i te zmęczenia, troszeczkę zmęczenia, nie ma się co dziwić, jak trasa.
Co za prędkość! Była cała poryta przez dziki, teraz
Trasa przygotowana jakiś czas temu była poryta przez dziki, a teraz jest bardzo dobrze przygotowana. Kolejny zawodnik, który przyjechał, zadowolony, usatysfakcjonowany. Łańcuch spadł, ale dojechał Krzysiek, tak jak ma tablicę rejestracyjną na swoim rowerze.
Mówił, że idzie na trampolinę. Ja cię prosiłem, żebyś...
To jeszcze raz informacja dla wszystkich, którzy przybiegli. Nie rozchodzimy się. dwunasta trzydzieści, tudzież trzynasta nastąpi rozdanie nagród. Oj, Nordic Walking się pojawił. Zajmuję Nordic Walkingiem. Od tygodnia już pani wzięła udział we wspaniałej imprezie. Pani Aneta poszła, nie dała mi możliwości zadania kolejnych pytań, ale wielkie gratulacje pani Aneta. No i druga pani.
Uwaga!
A od kiedy pa-, tutaj pani od ośmiu lat, i od pani też? Siostry? Wspaniale! Nie dość, że razem od ośmiu lat to jeszcze siostry. Młodzież!
Przedstawiciele młodych ludzi poniżej szesnastego roku życia już przybiegli. Przybiegli. Jak się biegł?
Dawaj, dawaj, do końca, do końca, w lewo teraz.
Trochę bez górki? Jak trasa właśnie? A temperatura dopisuje, czy raczej trochę za, za ciepło?
Dawaj, dawaj, do końca, do końca, w lewo teraz.
A dużo trenujesz? Nordic Walking razy trzy przekracza metę. Trzy panie, kolejne trzy panie, cały tutaj otrzymać, napić się schłodzone, wspaniałe, a ufundowane przez gospodarstwo rolne Sebastiana Piekarza.
Prosto i w prawo.
Serdecznie zapraszamy do degustacji. Chłodne, zimne, naturalne. Przedsiębiorstwo rolne Sebastian Piekarz, fundator właśnie. Nie ma! Chodź na walec Paweł, tak? Nie ma! Nie wolno się wieszać na tym, tak, dokładnie. Trzymamy się, nie zawieszamy się. Oczywiście powitanie. Aha! I na bandach też nie, tak? Na bandach się nie opieramy, panowie. Proszę Państwa, ja tutaj zapraszam wszystkich. Będę komentował pierwszy mecz. Grają, grają! Nie ma? Leci, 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 leci. Trzymamy się, nie zawieszamy się. Poszło. Grają, grają. Obrona, obrona, atak, obrona, atak. Za uderzenie zawodnika jest pół żółtej karty. Grajcie, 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 kopcie. Proszę Państwa, widzę potencjał, widzę potencjał. W zawodnikach obrona tutaj. Duże piłkarzyki, duże piłkarzyki, obrona, zrównaj piłkę, przerzucenie, prostopadłe podanie i lewą stroną, lewą stroną, z jeden, drugi, bok. Przesuwają się, przesuwają obrona, ale nie dają rady. Chciałem powiedzieć, że trawa na to boisko została przygotowywana długi, długi czas, który dzieje i te osoby zostaną nagrodzone wspaniałymi pucharami, między innymi. Niech każdy podchodzi do pani wójt osobiście. Uwaga! Będę czytał.
Uwaga, czytam. Z numerem sześćdziesiątym pani Wioletta Murawska ze Szczecina. Pani Violetto, pani Violetto, jest pani, jest pani z nami. To jest trzecie. Zawsze czytam od końca, co by pierwsze miejsce było na samym końcu. Pani Violetto, gratulujemy. Gratulujemy. I proszę zostać z nami. Sobie wejdę tutaj na podest. I nagroda dla pani oczywiście. Chwila dla fotoreporterów.
Otrzymała oprócz upominków również karnet na masaż ufundowany przez pana Grzegorza Małowieckiego.
I po takim biegu, po takim biegu masaż się jak najbardziej należy. Pani dostała puchar dla mężczyzn, cięższy, ale teraz dostała piękny puchar dla kobiety. Pani Wioletta, trzecie miejsce. Uwaga, czytam miejsce drugie. Patrzę, patrzę, patrzę. Z numerem pięćdziesiątym dziewiątym pani Paulina Włodarek. Czy pani Paulina jest z nami? Już przebrana, już przebrana, pani Paulina jest z nami. Gratulujemy pani Paulino. Oczywiście fotoreporterzy to uwieczniają tą wiekopomną chwilę Pargowo dwa tysiące dwanaście. I proszę bardzo, nagrody, bon podarunkowy dla pani Pauliny. No i miejsce pierwsze, uwaga, będę czytał, będę wyczytywał. Yy, miejsce pierwsze, dwa tysiące drugi, dwudziestego maj, Pargowo dwa tysiące dwanaście, z numerem pięćdziesiątym pierwszym pani Klaudia Szych. Wielkie brawa! Pani Klaudia Szych, zwyciężczyni w kategorii kobieta. Bielik, jedenaście kilometrów trasy, przebiegła wspaniale, przybiegła i to są zwyciężczynie. Wielkie brawa. Ja również, ja również skorzystam. A panów. Z numerem trzecim. Uwaga, uwaga. Numer pięćdziesiąt dwa na koszulce, pan Robert Szych. Pan Robert Szych. Wielkie brawa, pan Robert. Pamiętam jak dziś to była przyjemność zobaczyć, jak pan Robert jako trzeci wbiega na metę i zapytać o trasę. I odparł, było ciężko, ale jest na trzecim miejscu z pucharem. Uwaga, miejsce drugie.
Miejsce drugie, numer pięćdziesiąt sześć, pan Tomasz Waszczuk. Pan Tomasz Waszczuk, wielkie brawa. Pan Tomasz, pan Tomasz, który się przygotowuje do Ironmana, panie Tomaszu, dobrze pamiętam? To te, przepraszam, to ten co pierwszy. Ale pan też na pewno może się już przygotowywać z taką formą. Ten co pierwszy, ten co pierwszy, ten co pierwszy, reprezentując zresztą klub Ironman C S Polska z numerem siedemdziesiątym pan Piotr Grzegórzek. Wielkie brawa. Panie Piotrze, wielkie brawa. Może niedługo stworzymy kategorię bieg z, z dzieckiem na ręku. Wtedy myślę, że też pan Piotr będzie miał szansę. To są zwycięzcy. Trzy miejsca panie, trzy miejsca panowie. Ja tylko przeczytam e, jeszcze raz. Krokomierz, co by można było sobie mierzyć czas, tempo i w ogóle jak się, jak się biega. Pan Adam Malewicz. Pan Adam Malewicz. Pan Adam Malewicz. Where is pan Adam Malewicz? Lecimy, lecimy, panie Adamie. No proszę, czy nie warto było przylecieć? Gratulujemy, gratulujemy, panie Adamie. I kolejna osoba, kolejna osoba. Pan Andrzej Tynkiewicz. O, tam są brawa, tam są brawa, pan Andrzej Tynkiewicz. Czy zmierza do nas? Zmierza, zmierza pan Andrzej Tynkiewicz. Zamontować sobie na czapeczce, będzie łatwiej biegać. Pan Grzegorz, pan Pluta Grzegorz. Ach, podchwytliwie z takim pismem, żeby nie można było rozpoznać, ale daliśmy radę. Wielkie gratulacje, wielkie gratulacje. Patrzymy na kolejne osoby. Gratuluję. E, kolejna. Adrian Owsiak, piąte miejsce. Wiek poniżej szesnastu lat. Adrianie, nie macie. Trudno. Dostaniesz w szkole. Pa Maciek Raczak też pojechał, ale Piotr Kornaszewski, trzecie miejsce. Czy jest? Gratuluję. Dyplom. A ci, którzy nie byli, to dostaną w szkole. Dostaną. Tak, dostaną lanie. Kasjan Kawecki, drugie miejsce. Kasjanie, wielkie gratulacje. Proszę bardzo. Czy ktoś robi zdjęcia? Proszę robić zdjęcia.
Proszę robić zdjęcia. Proszę się ustawić. I kto wygrał? Marcin Suszczewski. Zwany Szczurkiem. Mój imiennik, bardzo się cieszę. Marcinie to fajne chłopaki, prawda?
No pewnie.
Marian Bon. Gratulujemy. I medal jeszcze. Dyplom, medal. Pani Teresa Bąk. A gratulujemy i dziękujemy, że wzięła pani udział, tak jak wszyscy. Jessica Błażewicz. Jessico, gdzie jesteś? Paulina Bobel, Bodel, przepraszam. Gratulujemy, pamiątkowe zdjęcia tutaj. Jeszcze, jeszcze zdjęcia, zdjęcia, zdjęcia. Jeszcze chwilę trwaj, chwilę trwaj. Zdjęcia dla fotoreporterów z każdej strony. Gratulujemy, gratulujemy. Drugie miejsce, dwieście siedemdziesiąt cztery punkty. E, pani Wioletta Nawrocka, Szczecin Załom. Pani Violetto, gratulujemy, gratulujemy. Chwila dla fotoreporterów, niech chwila trwa, niech chwila trwa. Nagradzamy, nagradzamy, kamerujemy, robimy zdjęcia. Wow! Jest drugie miejsce. I pierwsze miejsce, dwieście osiemdziesiąt dwa punkty. Ja patrzę, ja patrzę, ja patrzę. Joanna Wysoczańska Izydyr, Izydorek, Szczecin. Gdzie jest pani Joanna? Biegnie! Pierwsze miejsce, pierwsze miejsce. Z Kołbaskowa pan Władysław Janas. Ha, ha, ha! Jaka radość, gratulacje. I zostajemy, zostajemy. Gratulacje. Drugie miejsce, dwieście dziewięćdziesiąt trzy punkty. Pan Henryk Sypniewski, Przecław. Panie Henryku, zapraszamy. Wielkie gratulacje. Gratulacje. I żeby tutaj już niektórzy się cieszyli, to powiem, powiem pierwsze miejsce też dla Kołbaskowa. Już się możemy cieszyć. dwieście dziewięćdziesiąt cztery punkty, pan Krzysztof Witwicki.
Wielkie gratulacje. To są laureaci wśród mężczyzn. Pomoc na trasie w, za, dla awarii, w związku z awarią roweru. Pan Marek Urbaniak,
Szanowni Państwo, to jest nagroda Fair Play. Jak tutaj nam y, pan Marek Urbaniak doniósł uprzejmie, że to się rzadko zdarza, że dwie osoby na trasie pomogły mu założyć łańcuch. Pan Kazimierz Matuszczak i pan Mirosław Łąkowski.
pan Pechowiec, a czekamy na dwóch panów, którzy zachowali się fair play. Pan Kazimierz Matuszczak i Mirosław Łąkowski. Wielkie brawa dla panów. Fair play. Wspaniała sprawa. I drugi pan? Nie ma pana drugiego, który pomógł. Tomasz Okulski, Szczecin. Gdzie jest Tomasz Okulski ze Szczecina? Brawo, wielkie brawo. Beata Całka. Gratulujemy, gratulujemy. Kolejną szczęśliwą wylosowaną osobą jest Patrycja Glinka. Fan klub cały się, że tak powiem, cieszy. Bardzo gratulujemy. Gratulujemy, gratulujemy. Zostańmy, zostańmy do zdjęcia. Zenon Suski. Gratulacje, gratulacje. Józef Kępko. Ko... Z Kołbaskowa, pan Józef z Kołbaskowa. Koperek. A kop... Przepraszam najmocniej. Pan Józef Koperek, Kołbaskowo.
Pani Wójt za przygotowanie takiej pięknej uroczystości. Oby częściej się było nam żyło i integracja przebiegała w jak najlepszy sposób. Wszystkiego najlepszego. Orga- Dziękujemy, brawo! Wstyd nie, nie przypomnieć o sponsorach, którzy wiele dali tutaj darów, żeby uświetnić tą piękną uroczystość. I organizatorów.
Dziękujemy bardzo, również właśnie gratulujemy wszystkim. Dziękujemy za wspaniałą